Dzień dobry, witam Was wszystkich. Prognoza bardzo ogólna, jak zawsze powtarzam, dla znaku Strzelca na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Bardzo ogólna, czyli wyobrażamy sobie, że tylko Słońce mamy w Strzelcu, a reszta planet nie wiadomo gdzie. I na tej podstawie prognozy zrobić nie można, ale tak jak mówię, ogólne ułożenie planetarne w stosunku do Słońca w Strzelcu, a tutaj postaram się zaprezentować. Zatem dla Strzelców rok dwa tysiące dwudziesty drugi to jest piękny układ, ponieważ na naszym astrologicznym niebie praktycznie nie ma żadnych chmur dla Was. To się rzadko zdarza, więc sobie to chwalcie i sobie to wykorzystajcie. Co robicie? Hmm. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim zbawiacie świat oczywiście, a wdajecie się w różnego rodzaju przygody, działacie bez zahamowania. To jest ten impet, który kochacie, e, którego może ostatnio zbyt wiele nie było, no ale teraz na szczęście powrócił, przywiało go z powrotem. E, życie w roku Jowisza e, na pewno będzie ekscytujące, e, pełne niezwykłości. E, nie możecie i nie chcecie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim przebywać w tym miejscu, gdzie jesteście obecnie. I oczywiście nie chodzi tutaj o to, że wszyscy wiedzą, iż znak Strzelca, znak łuczniczki i łucznika to są, to jest żyłka obieży świata w sobie. I nie chodzi o waszą kolejną podróż. Miejsce, w którym jesteście mentalnie, emocjonalnie, to jest apetyt na życie. Powiedziałabym nieposkromiony, gargantuiczny. Było coś takiego jak Gargantua Pantagruel, więc chodzi o ten apetyt. I rok dwa tysiące dwudziesty drugi pozwoli Wam ten apetyt na życie zaspokoić. Macie takie wspaniałe okoliczności i możliwości, że tylko je dla siebie brać. Dlaczego? Słuchajcie, węzły księżycowe, no już z tej osi nieco wyboistej, Strzelec, bliźnięta odeszły, więc teraz inne osie i znaki zodiaku są egzaminowane, natomiast wy macie wolny wybór. No ale po kolei. Wychodzicie już ze swojego ogródka, który <laughs> wam się znudził, albo ze swojego sadu, jak tam chcecie. Ogródek, sad już nie zachwyca, zatem spoglądacie z zazdrością na to, co u sąsiada. No i dobrze. Czasem zapytacie o radę, ale w większości przypadków wpadacie, wpadniecie na świetne pomysły. To jest też domena roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
E, ważne jest to, co można uzyskać. Zatem bardzo dużo w kwestiach uczuciowych. E, tutaj się dużo zmieni, ponieważ jest inna miara e, obrazowania bliskich sobie osób. I to właśnie z tymi bliskimi osobami zechcecie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim zmieniać świat. Samotni, samotne, czy też zdecydowane osoby na wyjście z relacji nie powinny mieć problemu ze znalezieniem kogokolwiek. To jest też olbrzymia magia roku dwa tysiące drugiego. To jest sekwencja, kiedy spotykacie kogoś, kto wam przypada do gustu i wy jemu też, no i a następuje porozumienie. Powiedziałabym, że dwa tysiące dwudziesty drugi to jest rok przesadnego wręcz powodzenia. A robicie miażdżące, piorunujące wrażenie na innych, to jest ważne. Oczywiście do maja, kiedy Jowisz jest w rybach, angażujecie się w związki i spełniacie marzenia swoje oczywiście. To się wam może w głowie nie mieścić, że aż tak fajnie wszystko będzie tutaj funkcjonowało. Wchodzicie w związki, dla jednych to będzie odgrzewanie, powrót do jakiegoś związku sprzed lat. Dla innych to będą nowe związki, ale mocno się angażujecie i dajecie z siebie wszystko i czujecie, że przekraczacie też taką e, granicę e, blokady emocjonalnej, bo e, strzelec oczywiście <clears throat> co na sercu, to i w mowie, ale nie znaczy, że to co w sercu a, o, znajduje odzwierciedlenie. I w tym roku może być inaczej, ponieważ e, z większą pasją, z, z większą czułością patrzycie też na siebie. E, jeśli nadal nie jesteście zadowoleni z relacji, czyli powiedzmy do kwietnia nic fajnego się nie stanie, to Jowisz w Baranie od jedenastego maja pozwoli Wam zostawić bez żalu wszystko. Wszystkich, którzy nie podążają w Waszym rytmie. Po prostu odchodzicie, zostawiacie i koniec. A dla łowczyń i łowców serc to jest bardzo korzystny czas, kiedy oczywiście Jowisz jest już w Baranie, ale również kiedy Wenus jest w znaku Strzelca, zatem końcówka roku, od połowy listopada do dziesiątego grudnia macie ten, ten, ten moment swój, swój własny, swojego czasu na, na miłość, jak również okres bardzo gorący to dwudziesty pierwszy, drugi, trzeci, czwarty listopada, kiedy mamy trygon Wenus z Jowiszem. To jest bardzo fajny moment takiego układu, który pozwala, powiedziałabym, na, na, na miłość, na, na gorący romans, czyli Wenus z, z Jowiszem to jest to, co potrzebujecie i to jest też układ I na koniec roku, czyli połowa listopada do, do osiemnastego grudnia, jak również sierpień. Wtedy Wenus tworzy bardzo przyjemne aspekty do Jowisza. W sierpniu <laughs> uważajcie, ponieważ wierność nie będzie waszą mocną stroną, a, a zatem ani waszą stroną mocną nie będzie wierność, ani też dyskrecja tej drugiej osoby. Więc tutaj e, zwłaszcza osoby, które są w związkach, no, muszą troszeczkę mieć się na baczności. Kiedy Jowisz będzie w znaku ryb, czyli do maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a potem mamy kolejny pobyt Jowisza w znaku ryb od dwudziestego ósmego października do dziewiętnastego grudnia, nie planujcie przedsięwzięć zbyt trwałych, czyli nie planujcie takich przedsięwzięć, które mają przetrwać dwa trzy lata <laughs> albo więcej, bo to się nie uda. To nie jest czas na epokowe wydarzenia, jak jest Jowisz w rybach, zupełnie inaczej jak jest Jowisz w baranie. Za to te chwile, a zwłaszcza końcówka roku, kiedy będzie można na nowo spojrzeć na ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi, co się w nim fajnego wydarzyło, będzie takim momentem, końcówka roku jeszcze raz, kiedy Jowisz będzie ponownie w baranie, żeby nawiązać do planów, które być może zaczynacie, zaczęliście realizować, zaczęliście realizować w maju, w czerwcu, w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jest układ, kiedy spełniacie swoje oczekiwania, spełniacie swoje roszczenia, nawet bym powiedziała. I znowu maj, czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego może przynieść nowe zainteresowania. Nową gałąź, nową pracę, nową gałąź zainteresowań, nową, nową pracę. Więc tutaj też bądźcie pootwierane i pootwierani na coś takiego. Szczególnie jeżeli wasze urzeczenie, wasze oczarowanie, zafascynowanie czymś nowym i wciągającym bez reszty zaczęło się jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym na nowiu z czwartego grudnia i na zaćmieniu, to na pewno pamiętacie, a to wtedy, jeżeli pomysł, zamysł był niesamowity, wejdź, wejdźcie w niego. Czyli jeżeli to przetrwa, to wtedy w ten pomysł sobie wchodźcie, bo to jest właśnie to, na co czasem czekamy całe życie. To jest pomysł, który Was uskrzydli, realizuje Wasze ambicje. Nie tylko, powiedzmy, materialnie o Was zadba, ale też zrealizuje Wasze ambicje. Dlaczego tak? Mówi się, że strzelec niekoniecznie za ambicjami goni. Słuchajcie, dwa tysiące dwudziesty drugi rok to jest bardzo ciekawy, bo to ukazujecie światu i sobie przede wszystkim też swoje własne ambicje, swoją zuchwałość, to, czego chcecie dokonać. I zuchwałość w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to jest wasze drugie imię. I tym razem warto się rozzuchwalić, szczególnie znowu w czasie od dwudziestego pierwszego marca do dwudziestego szóstego marca. Walczcie o wszystko, co jest dla Was ważne w sensie dowiedzenia swojej a, profesjonalności, pokazania, zademonstrowania. Czasem trzeba komuś pokazać swoją wyższość, nie w takim negatywnym tego słowa znaczeniu, ale żeby mm, skonfigurować a, swoją własną nową pozycję, więc też wtedy to jest dobry. To jest czas, gdzie każdy szczyt jest dostępny, jest, jest, jest możliwy. Marzec, ale potem właśnie od jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. To jest też taki czas, ten marzec i potem maj, czerwiec, lipiec, kiedy osoby, które do tej pory nie miały o Was zbyt dobrego zdania, zaczynają Was wspierać, zaczynają Was popierać. Koniec czerwca i koniec maja to jest czas szczególnej aktywności intelektualnej. Idealnie jesteście przygotowani i przygotowane, idealnie odbierani przez grono przyjaciół, otoczenie szefów, kolegów i tak dalej, i tak dalej, czy osoby z autorytetem. Pociągać Was też może w inną stronę niż ta, w której jesteście, czyli zamiast korporacji kurna chata albo na odwrót, albo na przykład stoisko na ekobazarze, niech będzie. Wszystko jest w Waszym zasięgu i słuchajcie, z niczego nie rezygnujcie. Można połączyć wiele spraw i to Wam pójdzie łatwo. Finanse będą Was oczywiście zadowalały, jedynie uważajcie podczas zaćmienia z trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, by się nie dać wciągnąć w jakiś wydatek, który w żaden sposób nie będzie uzasadniony, absolutnie. Nie słuchajcie też szeptów doradców, pamiętajcie, że rachunek za wszelkie ekscesy z końca kwietnia zapłacicie Wy i to z odsetkami. <clears throat> Także tutaj miejcie się na baczności. A propos ekscesów, to oczywiście delikatnie z napojami wyskokowymi, bo w roku dwa tysiące dwudziestym drugim małe ilości nie będą Was zadowalać, ale przesada i brak umiarkowania a boleśnie odbiją się na Waszym układzie trawienia, a o ten układ trawienia trzeba dbać. Ogólnie e, tylko w tym przypadku, czyli jedzenie i picie mniej znaczy lepiej, a tak zawsze e, idźcie na to, co e, e, więcej. To jest kierunek Waszej drogi, perspektywy są przeogromne. E, nie bójcie się zmieniać, nie i wybierać ofery, oferty korzystne dla siebie. Bez zasad lojalnościowych, uwalniacie się od nich, a ci, którzy i te z Was, które wspierają się na własnych ambicjach i projektach, mogą w roku dwa tysiące dwudziestym drugim realizować je bez reszty według własnej koncepcji, na swoich własnych warunkach. I tego Wam bardzo, bardzo serdecznie życzę.